Słowo. Słowo może być jak skrzydło anioła, na którym unieść się można prosto do nieba, lub jak kamień młyński zawieszony u szyi, co w dół ciągnie, nie dając siły pobłogosławionego chleba. Słowo to droga do przebycia z Bogiem, z bliźnim, ze sobą. W nim jest tchnienie i puls serca, odmierzany ludzką mową. Słowo to słowo. Dlatego w słowie życie. I choć wypowiadane niknie w przestrzeni, to właśnie ono określa nasze bycie. I w słowie Bóg świat przemieni.